Dzień dobry, kłaniam się. Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Jesteśmy w objazdówce PolskiCaravaningOnTour, czyli naszej podróży od Trójmiasta po Świnoujście. Zwiedzam wszystkie, albo przynajmniej te największe, najlepsze i najbardziej rekomendowane przez Was kempingi właśnie nad polskim Bałtykiem. Za moimi plecami duża brama wjazdowa do kempingu Biały Dom. Jesteśmy w miejscowości Dziwnówek. Jest to kemping czterogwiazdkowy, który według opinii i naszych czytelników, i tych opinii, które znaleźliśmy w internecie, jest to kemping na europejskim poziomie. I świadczą też chociażby o tym nie tylko nagrody, które za chwilkę Wam pokażę w recepcji, ale też ceny. Z tego względu, że kemping jest szalenie doceniany przez i zagranicznego turystę, i przez polskiego turystę, zrobiliśmy o nim zupełnie osobny materiał, żeby Wam pokazać, że w Polsce też są kempingi na świetnym poziomie, oferujące bardzo, bardzo dużo atrakcji, świetną lokalizację, ciszę i spokój. Zapraszam na wycieczkę po kempingu Biały Dom. Nie wiem, czy wiecie, słuchajcie, ale konkurs Mister Camping to jest najpopularniejszy, najbardziej prestiżowy konkurs w Polsce, jeżeli chodzi o pokazywanie właśnie tych najlepszych, najbardziej wyróżniających się kempingów w Polsce. Nie muszę Wam przedstawiać tego, co znajduje się za moimi plecami, tych nagród z poszczególnych lat. Tutaj możemy się cofnąć aż do roku 2001. Tutaj zobaczcie, 2018, najnowszy tytuł Mister Camping 2018. To już o czymś świadczy. Świadczy również o tym miejscu cennik, który znajduje się tutaj, słuchajcie. Niestety, by zachować pewien określony standard, ceny również muszą być na odpowiednim poziomie. Mamy na przykład odpłatność za osobę dorosłą 30 zł w sezonie wysokim. Najdroższa parcela Box Deluxe, którą widzicie o w tym miejscu na pozycji 6, kosztuje 99 zł, ale jest to pierwszy kemping w Polsce i piękny pierwszy kemping tutaj na naszej objazdówce nadmorskich kempingów, który oferuje specjalną parcelę tylko dla Was z osobną łazienką, wydzieloną łazienką, także nie musicie korzystać z publicznych sanitariatów. No cóż, za jakość trzeba zapłacić. Za moimi plecami, słuchajcie, jest restauracja serwująca nie tylko obiady, kolacje, pyszne drinki, ale też również śniadania. Działa tutaj każdego dnia do godziny 21. Prócz bardzo dobrego jedzonka, które już za nami już spróbowaliśmy, posiada również bardzo miłą obsługę, zresztą jak na całym kempingu.
Co również świadczy o pewnego rodzaju standardzie europejskim. Miła obsługa to jedno, ale obsługa komunikująca się w wielu zagranicznych językach to naprawdę duży plus, znany do tej pory mi przynajmniej z kempingów zagranicznych. Tutaj na tym kempingu nawet pan ochroniarz również komunikuje się, słuchajcie, w języku niemieckim, tak samo jak obsługa restauracji czy obsługa na recepcji. Numerowanie parcel to rzecz całkiem normalna, ale tutaj na tym kempingu, na kempingu Biały Dom, mamy również ponumerowane uliczki, co bardzo pomaga na recepcji w momencie waszej rejestracji przy wjeździe na kemping. Dokładne objaśnienie, w którym kierunku macie się poruszać, by znaleźć swoją parcelę, a to jest szalenie ważne, kiedy macie tutaj do wyboru ponad 80 parcel, więc te poruszanie się jest bardzo, bardzo ułatwione. Chodźcie za mną, pokażę Wam, słuchajcie, jedną z parcel. Co ciekawe, każda parcela jest tak naprawdę takiej samej wielkości. Co ważne, opłata jest pobierana tak jak na europejskich kempingach, czyli opłata jest pobierana za całą parcelę. Nieważne, czy tutaj postawicie namiot, przyczepę kempingową z samochodem, bez samochodu, czy kampera. Płacicie za parcelę. Tak jak sami widzicie, na samym końcu parcele są numerowane. Sami zobaczcie na tą przestrzeń. Tu jest naprawdę, naprawdę dużo miejsca, tak że bez problemu wjadą i duże przyczepy kempingowe, i duże kampery. Zmieszczą się tutaj bez żadnego problemu. Teren jest utwardzony, co prawda teraz nagrywamy już tak naprawdę po sezonie wysokim, więc ta ilość trawy jest nieco mniejsza niż zazwyczaj, lecz w dalszym ciągu w otoczeniu drzew tam z tyłu możecie znaleźć miejsca w pełni zacienione, także każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Idziemy do sanitariatów. Tu mamy, słuchajcie, wydzielone miejsca, jeżeli chodzi o opróżnianie toalet chemicznych, czyli tu możecie wyrzucić przysłowiowego kota. Natomiast tu tuż obok jest specjalne stanowisko, tak jak na kempingach nadmorskich, do obróbki ryb. Zobaczcie też po mojej lewej stronie śmietnik, czyli taka rzecz, która niestety musi być na kempingu, a psuje całą estetykę. Tutaj jest świetnie wkomponowana w całą zabudowę, śmietniki są zabudowane, tu nikomu nie wadzą. Tak samo, słuchajcie, ważnym aspektem jest chociażby dla tych, którzy przyjeżdżają namiotami, są takie ławy, gdzie możecie sobie spokojnie zjeść wcześniej przez siebie przygotowany obiad, który możecie zrobić oczywiście tu za ścianą w kuchni, którą zaraz Wam pokażemy. Wchodzimy, słuchajcie, do aneksu kuchennego, który jest przeznaczony nie tylko właśnie dla tych, którzy przyjeżdżają namiotami, ale również dla karawaningowców, którzy chociażby wynajmują kampery bądź nie mają tam ochoty gotować, żeby te wszystkie zapachy się unosiły. W takim aneksie kuchennym znajdziemy wszystko to, co jest niezbędne, co jest potrzebne, czyli mamy kuchenkę elektryczną, mamy pełną zastawę, talerze, sztućce, garnki, miejsce do umycia naczyń, kolejną kuchenkę elektryczną, jest mikrofalówka, jest ekspres do kawy, jest oczywiście też lodówka, w której możecie przechowywać rzeczy, to jest szalenie ważne dla namiotowców. No i to, co jest najważniejsze na każdym takim miejscu, to fakt, że jest tu po prostu czysto.
Takie aneksy kuchenne obowiązkowo muszą być sprzątane na bieżąco. Zmywalnia naczyń to rzecz niezbędna na każdym kempingu. Ważne, żeby tych stanowisk było po pierwsze dużo. Tutaj mamy ich dostępne 6, jeżeli mnie oczy nie mylą, więc jest to na pewno wystarczająca ilość, jeżeli chodzi o 83 parcele dostępne na kempingu. Co jest ważne, estetyka takiego miejsca jak to. Zobaczcie, wszystko jest czyste, wszystko jest pochowane, wszelkie połączenia wodno-kanalizacyjne są schowane i przy każdym miejscu mamy dodatkową suszarnię, więc tutaj nie wylewamy dookoła wody, tylko wszystko myjemy tu, następnie wstawiamy naczynia w to miejsce. Dzięki takim prostym rozwiązaniom, nawet zwróćcie uwagę na te kwiatki, przecież to od razu inaczej wygląda taki kemping, a nie potrzeba milionów złotych, żeby te miejsca właśnie wyglądały tak dokładnie jak to. Jesteśmy w sanitariatach, które sami widzicie, że są bardzo nowoczesne i czyste. Zresztą zobaczcie sami, zapraszam mojego kamerzystę do wejścia tutaj w jedno z takich miejsc. Wyobraźcie sobie to, że podczas rozmowy z panią właścicielką usłyszeliśmy, że te sanitariaty będą rozbudowywane, będą jeszcze dodatkowo przerabiane, modernizowane, ponieważ no, według słów pani właścicielki nie spełniają standardów, które ona by sobie życzyła. Ja bym sobie ze swojej strony życzył, żeby każdy kemping miał przynajmniej właśnie tak wyglądające prysznice i sanitariaty. Teraz idziemy do części damskiej, wyjątkowo dwóch panów wejdzie do części damskiej, ale naprawdę zobaczycie, że warto, żebyśmy to wam pokazali. Dwóch facetów, słuchajcie, w sanitariacie damskim niezbyt dobrze wygląda, ale chcielibyśmy wam pokazać to, jak wyglądają tutaj chociażby te zlewy. I zobaczcie, kolejny delikatny aspekt są lilie, które nie tylko dodają bardzo ładnego wyglądu, estetyki całemu miejscu, ale też naprawdę pięknie pachną. Każdy kemping, szanujący się kemping oczywiście powinien mieć domki, takie jak za moimi plecami widzicie, na wynajem. Z tego powodu, że polski turysta bardzo często właśnie przyjeżdża na kemping, ale nie szuka miejsca pod przyczepę kampera bądź namiot, tylko właśnie szuka takich domków do wynajęcia. I tutaj też na tym kempingu takowe domki znajdziecie. Oczywiście z pełnym wyposażeniem, z pełnym standardem i co ważne, za odpowiednią opłatą, która niestety bądź stety jest dosyć wysoka, ale też trzeba zrozumieć właścicieli kempingów, którzy muszą te domki później przygotowywać i sprzątać. Można tutaj również do tych domków przyjeżdżać ze swoimi zwierzakami. Uważam, że to jest bardzo, bardzo fajna opcja. Za moimi plecami to jest właśnie ta parcela, o której Wam mówiłem, najdroższa, największa, jeżeli też chodzi o powierzchnię, ale też tutaj w tym budynku macie oddzielne sanitariaty tylko i wyłącznie dla siebie z prywatnymi łazienkami. Bardzo świetne rozwiązanie dla tych, którzy Szukają naprawdę luksusowego kempingu. Do tej pory muszę się Wam przyznać, że nie myślałem, że w Polsce znajdziemy kemping właśnie z taką opcją. A moi drodzy, wychodząc z tej parceli, idąc dosłownie tutaj paręnaście kroków, trafiacie tutaj do bramki, do której klucz uzyskacie w recepcji. A tą bramką wystarczy zaledwie przejść 30 metrów, by dotrzeć do plaży. I z tego powodu między innymi właśnie na tym kempingu nie znajdziecie takiego udogodnienia jak dodatkowy basen, bo nasze polskie morze, które jakby nie było, jest zawsze piękne, macie tuż obok. Rzut przysłowiowym beretem.